Dobra, panowie i panie. Jak wiemy, w środowisku motocyklowym mamy te dobre, zajebiste chwile, ale również czasami, czasami zdarzają się i te złe, tracimy swoich kumpli. Wszyscy dobrze wiecie, o co chodzi. Nie będę za dużo mówić, to jest ku pamięci Sławka, który od samego początku był z nami, oraz Wani, naszego przyjaciela i klubowicza, który też wniósł dużo serducha i dobroci. Ku pamięci.
Umarłem przedwczoraj, dramatycznie i śmiesznie. Znajomi stwierdzili, statystycznie za wcześnie. Przywieźli mi księdza, wierząc w zmartwychwstanie. Zostały dwa słowa, wieczne odpoczywanie. Tam, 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 da, da, daj, da, da, dam, da, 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 na, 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 naj, da, na, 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 naj. Obcięli mi skrzydła, kiedy wkładali do trumny. Podobno na trupa byłem nieco zadumny. Przywdziali mnie w szaty odświętne i nowe. Przynieśli mi wieńce żałobne, choć kolorowe. Tam, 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 da, da, daj, da, da, dam, na, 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 naj, da, na, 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 naj. Przez całą noc myślę nieco zdenerwowany, bo jutro już pogrzeb, czy aby będzie udany. Czy przyjdą znajomi, czy przyjdą przyjaciele? Niewielu ich było, kwiatów też będzie niewiele. Tam, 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 da, da, daj, da, da, dam, na, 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 naj, Da na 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 na. A może im uciec, pojechać gdzieś hen przed siebie? Wszak niebo nie zając, co mi tam po waszym niebie? A może im uciec, pojechać gdzieś hen przed siebie? Wszak niebo nie zając, co mi tam po waszym niebie? Co mi tam po waszym niebie? Co mi tam po waszym niebie?
Sławek, Wania, dziękujemy za wszystko.
Pamiętamy o was. Dziękujemy.